Pamiętacie to? Otwieracie paczkę, palce nurkują między chrupkami i nagle jest kolorowy krążek tazo. W jednej chwili stawał się najcenniejszym przedmiotem na szkolnym korytarzu. Dzisiaj cofniemy się do czasów, kiedy tazosy zawładnęły dzieciakami w Polsce i spróbujemy zrozumieć, jak z marketingowego dodatku stały się symbolem całego pokolenia. Hej, tu Retronautka, a dziś historię zaczniemy w Meksyku. Jest rok 1994. Firma Sabritas, część koncernu Frito-Lay, wpadła na pomysł, żeby do paczek chipsów dorzucać małe kolorowe żetony z postaciami z kreskówek. Nazwali je tazo. Pomysł nie był całkiem nowy. Inspirowali się bowiem grą Pogs, popularną na Hawajach, gdzie dzieciaki zrzucały z kubki kartonowe kapsle, próbując trafić w nie cięższym krążkiem. Ale tazo miały przewagę. Były trwałe, kolorowe i przede wszystkim zlicencjonowanymi bohaterami Looney Tunes, Pokémon czy Star Wars.
I'm looking for that pig.
Porky Pig? <laughs> Sorry. Sylvester, do you?
Don't jive me. There's 50 different Looney Tunes Tazos to collect and time is running out.
It's a breeze. There's 250 million Tazos to find out there. All free in Walker's Crisps and Snacks.
250 million? That's a lot of plastic.
Yeah. It's that big promotion I've been looking for.
Promocja Lay's, Lay's Max i Cheetos Pokémon Tazo. Zbierz wszystkie 51 Pokémon Tazo i graj z przyjaciółmi. Ustaw wieżę i rozbij wieżę. Dodatkowo do zdobycia zestawy pop z telefonem Sony. Szczegóły w internecie.
Gwiezdne Wojny. Przygoda Wszechczasów wraca na ekrany kin. Nowe cyfrowe efekty specjalne. Musisz je usłyszeć i zobaczyć. Tazo będą ci je przypominać. Ponad 60 milionów Tazo czeka w wybranych paczkach chipsów. Chrupiących Lay's, falistych Ruffles i nowych Cheetos. Zbierz 50 różnych scen z Gwiezdnych Wojen. Stwórz galaktykę Tazo. Stwórz swoją kolekcję Tazo. Możesz wygrać 100 tysięcy złotych.
I to wystarczyło, żeby wywołać globalną gorączkę. W Polsce tazosy pojawiły się w 1996 roku w chipsach Lay's, Ruffles i Cheetos. To był strzał w dziesiątkę. Pierwsza seria to Looney Tunes i Kosmiczny Mecz, ale prawdziwa eksplozja popularności nastąpiła dopiero z Pokemonami. Kiedy w 1999 roku ruszyła pierwsza seria Pokémon Tazo, do zebrania było aż 150 żetonów z kultowymi postaciami. Dzieciaki zaczęły kupować chipsy nie dla smaku, tylko po to, żeby mieć je wszystkie.
Promocja Lay's, Lay's Max i Cheetos Pokémon Tazo. Teraz 50 nowych Pokémon Tazo do twojej kolekcji.
Zbieraj, graj i wygrywaj! Pokemon Tazo 2. Promocja Lay's, Lay's Max, Cheetos i Rolled Gold. Fantastyczne przemiany. Zbierz kolekcję 50 trójwymiarowych Tazo. Możesz wygrać radiomagnetofon Thomson z odtwarzaczem CD. Dodatkowo do zdobycia 10 nowych Master Tazo z postaciami trenerów. Pokemon Tazo 2.
Po wakacjach gra zaczyna się od nowa. Do zdobycia 40 nowych, trójwymiarowych Tazo oraz 10 supergrubych Zapper Tazo. Rozbij wieżę. Dodatkowo możesz wygrać osobisty odtwarzacz CD Thomson. Promocja Pokémon Tazo 2. Lay's, Lay's Max, Cheetos i Rolled Gold. Szczegóły w internecie.
Gepard Chester ogłasza. Pokemony wróciły! Zdobądź nowe Metal Tazos z Pokemonami do twojej kolekcji! Nowy Magnet Ball złapie je wszystkie! Szukaj Metal Tazo w paczkach Cheetos, a w sklepach nowego Magnet Balla! Cheetos i jest zabawa! Chester prezentuje!
Grasz? Pewnie!
Teraz nowe Metal Tazo z Pokemonami do twojej kolekcji! Rozbij wieżę! Celuj w magnet tarczę i wygrywaj! Nowych Metal Tazo szukaj w paczkach Cheetos, a w sklepach magnet tarczy! Cheetos i jest zabawa!
Istniały specjalne metalowe tazo, które można było wygrać tylko w konkursach. Dziś osiągają na aukcjach nawet 300 zł za sztukę. Tazosy były nie tylko do zbierania, można było nimi grać. Każdy gracz kładł kilka swoich żetonów na stosie, a drugi próbował je zbić cięższym krążkiem. Te, które się odwróciły, przechodziły na jego własność, ale w praktyce większość z nas traktowała je jak świętość. Zbieraliśmy, wymienialiśmy, segregowaliśmy, tworzyliśmy całe systemy wymiany. Trochę jak minigiełda. I wtedy pojawił się nowy poziom obsesji. Albumy, segregatory, listy braków, a nawet zeszyty, w których notowaliśmy, z jakich paczek wypadły konkretne tazosy. Niektóre tazosy miały różne wersje tego samego numeru, ale były błyszczące, świecące w ciemności lub 3D.
Promocja Lay's, Lay's Max, Cheetos i Rolled Gold. Dodatkowo do zdobycia 10 tatuaży z Pokemonami. Szczegóły w internecie.
Podwójna zabawa! Tazo i naklejka!
To się klei! Gdzie tylko chcesz! Pokemon Tazo!
40 nowych Pokemonów na Duo Tazo i 10 nowych zaperów w promocji Lay's i Cheetos. A w promocji Twistos dodatkowo 10 nowych Trio Tazo. Uwaga! Mnóstwo pieniędzy w paczkach.
Pokemon Zimowe kieszonkowe!
Szczegóły w internecie.
Dobranoc.
Dobranoc, mamo. Patrz, zupełnie nowy Flash Tazo. Też mam. To co, zagramy? Dobra, ale ja rozbijam wieżę.
Pokémon Flash Tazo. Nowa promocja Lay's, Lay's Max, Cheetos i Rose Gold. Do zdobycia 33 zupełnie nowe Pokémony.
Świecące w ciemnościach. Super plakaty.
I aparaty fotograficzne Joycam. Szczegóły w internecie.
Dla firm spożywczych Tazosy były marketingowym złotem. Połączenie prostej nagrody z emocjami kolekcjonowania sprawiło, że sprzedaż chipsów poszybowała w górę. Dzieciaki nie chciały po prostu paczki Lay's, chciały Tazo z numerem 6, bo akurat to był Charizard, którego im brakowało. Frito-Lay wykupiło globalne licencje. W Polsce, współpracując z Panini i firmami zajmującymi się drukiem 3D, stworzyło perfekcyjny model lojalności. Kupuj, aż zbierzesz wszystkie. W niektórych krajach wprowadzono nawet Tazo Points. Można było wymieniać je na nagrody. W Polsce nigdy nie pojawił się ten system. Dla nas, dzieciaków z lat 90., Tazosy były czymś więcej niż krążkami. To był nasz pierwszy kontakt z ideą posiadania pełnego setu. Każdy z nas znał kogoś, kto miał prawie wszystkie i każdego dnia liczył, że dziś trafi brakujący numer. Wymienialiśmy się, oszukiwaliśmy, negocjowaliśmy. To była nasza dziecięca ekonomia. A kiedy komuś udało się zdobyć ten ostatni, błyszczący, legendarny Tazo, czuł się jak milioner. Jak każda mania, Tazosy miały swój koniec. Po 2003 roku zaczęły znikać z paczek. Pojawiły się jeszcze pojedyncze serie: Shrek, Yu-Gi-Oh! Czy Scooby-Doo, ale to nie było to samo.
Teraz w paczkach Cheetos i Cheetos Deseros kolekcja Blixów. Znajdź Blixy z bohaterami filmu Shrek od DreamWorks. Cheetos jest zabawa.
Yu-Gi-Oh! Duel Tazo. Nowe srebrno-złote Metal Tazo wchodzi do gry. Zbierz nową kolekcję 30 Tazo i graj! Szukaj w paczkach Lay's i Cheetos. Poczuj się jednym z nich.
Świat przeszedł w karty, figurki i gry komputerowe. Ale nostalgia nie zniknęła. Dziś kompletne zestawy Pokemonów Tazo potrafią kosztować kilkaset złotych, a grupy kolekcjonerskie wciąż działają. I kiedy widzimy te kolorowe krążki po latach, wspomnienia wracają, a my znowu czujemy tę dziecięcą nostalgię. Jeszcze w 2022 roku Tazosy wróciły na moment na rynek hiszpański, jako limitowana edycja Retro Looney Tunes.
Tazosy były czymś więcej niż plastikowymi krążkami. Były wspólnym językiem dzieciaków z całej Polski. Łączyły nas, uczyły wartości wymiany i trochę uzależniały od chipsów. Ale co tam, to była magia dzieciństwa, której już nikt nam nie odbierze. A wy, ile tazosów macie pochowanych w pudełkach po butach? Napiszcie w komentarzu, jaka seria była waszą ulubioną. A jeśli chcecie więcej takich podróży w czasie, zostawcie subskrypcję. Do zobaczenia w przyszłości, a raczej w przeszłości.